ESG jest zbiorem różnych przepisów, które to zostało ustanowione przez Unię Europejską i są jak gdyby narzucone do przestrzegania. Każde przedsiębiorstwo będzie miało swój tak zwany score, czyli jak gdyby ocenę na to, w jakim etapie jest rozwoju.
ESG jest akronimem, nie ma swojej definicji jako takiej. To są makroczynniki, według których robimy raportowanie niefinansowe, które jest uzupełnieniem raportowania finansowego. To są trzy obszary, jeden związany z wpływem na społeczność, drugi związany z ładem korporacyjnym i trzeci związany z wpływem na środowisko.
Nazywam się Bartosz Wiśniewski, jestem dyrektorem pionu BHP i w zakresie ESG odpowiadam za obszar E, czyli środowiska, oraz za dostarczenie części wskaźników dotyczących S, czyli społecznej odpowiedzialności. Dotyczą one głównie BHP. W zakresie E głównymi obszarami, na które chcemy położyć nacisk, to są przede wszystkim tematy dotyczące łagodzenia zmian klimatu, adaptacji do zmian klimatu, bioróżnorodności, gospodarki o obiegu zamkniętym i ochrony wód, gleby i zanieczyszczeń z tym związanych. Dotychczas zawsze myśleliśmy, co tu i teraz. Patrzyliśmy, czy w tym momencie nie wyrządzamy szkody na okolicznych mieszkańców, na efekty działalności środowiskowej, a teraz musimy też myśleć o tym, co się stanie z budowlą za 20-30 lat.
Nazywam się Dagmara Sobolewska, w Erbudzie jestem dyrektorką pionu HR. W ramach strategii ESG odpowiadam za obszar social, czyli społeczeństwo. To są takie obszary jak bezpieczeństwo naszych pracowników, jak zdrowie naszych pracowników, umożliwienie im kształcenia i rozwoju. Oferujemy nie tylko cykle szkoleń, ale programy talentowe organizujemy, akademie różnego rodzaju. To jest wreszcie działalność charytatywna w ramach naszej fundacji. Dbałość o równe traktowanie w zatrudnieniu i przeciwdziałanie praktykom mobbingowym. Nie kierowanie się jakimkolwiek kryterium wybiegającym poza merytoryczną część tejże pracy.
Nazywam się Joanna Piersa, w grupie ERBUD pracuję 16 lat. Na co dzień zajmuję się biurem zarządu oraz obszarem nadzoru właścicielskiego. Odpowiadam za G, czyli Governance, ład korporacyjny. Dbamy o to, aby funkcjonowały w spółce i grupie kapitałowej różne procedury, które służą zarówno interesariuszom zewnętrznym, jak i środowisku wewnętrznemu. Interesariuszami naszymi są akcjonariusze, ludzie, którzy powierzają swoje oszczędności, inwestują w spółkę. Więc od spółki oczekują też transparentności, prowadzenia zrównoważonego biznesu.
Nazywam się Mariusz Moczydłowski i jestem dyrektorem pionu prawnego w ERBUD S.A. Literka G w ramach governance oznacza odpowiedzialność za bycie zgodnym z przepisami, zasadami etycznymi oraz wysokimi standardami w prowadzonej działalności.
Prawo nie reguluje wszystkiego. Często jest szary obszar, obszar nienazwany, niezdefiniowany, obszar, który pozostaje do wypełnienia właśnie działaniem. ESG wypełnia ten obszar. Ułożenie tych reguł przez Unię jest pomocne. Pokazuje system, w ramach którego powinni działać wszyscy.
Włączenie ESG do strategii firmy jest bardzo dużym i istotnym krokiem. ESG kiedyś było takim atutem marketingowym, a teraz jest czynnikiem współdecydującym razem z wynikami finansowymi o wartości przedsiębiorstwa.
Przez to, że jesteśmy tak zorganizowaną firmą, jestem pewien, że damy sobie spokojnie radę i będziemy mocno kwitnąć.